Cześć, witam w kolejnym odcinku z Rainbow Six Siege, lecę rankingowe. Trzeba się w końcu wziąć za te Rainbowki, bo 9 dni mi zostało i 44 poziomy do wbicia, żeby odblokować wszystko z przepustki. Więc sobie pogram sobie więcej, to sobie odpalę 3-dniowy booster. Jeszcze na to mam. Jednodniowy tylko mam. No niech będzie. Dzisiaj sobie dłużej pogram. Czemu jedno jest tylko odpalone? O, nie mam nic już? Niech się to odświeży, strona główna. Ej, czemu mi nie pokazuje, że mam i jedno, i drugie? O, mogłem siedmiodniowe odpalić. Bo mam... W 7 dni raczej bym wbił już. Zobaczmy, co ja tam mam do zrobienia. Wyzwania. Ukryj. Kończone. Traf wrogów. Łatwe. Wykonaj 5 zabójstw za pomocą ładunków wybuchowych. No to się wpakują w te moje miny. Zdezorientuj wrogów z zdolnością Eli, Zofii, Nomad, Oryxa lub Echo. O, jeszcze broń z tłumikiem potrzebuję do czegoś. Obrona. Kryjówkę chyba zbanować najlepiej. Reszta spoko mapek. No Outback jest jeszcze trochę trudny, ale mogę grać. Czy tu się w ogóle wszystko... Miejsca na dysku nie zrobiłem oczywiście. Ale nagrywa się dobrze. Dobra, usunąłem wczorajsze nagrania. Megabonku zrobiłem ogromny rekord. 322 tysiące, zapraszam. Jeżeli jesteście też fanami. Zbanujmy... A jaka mapa w końcu wygrała? A, granica. No to chyba Fuse. Jeszcze Brawę bym mógł zbanować. Jak Brawa przejmie tego Majstera. Maestro. To boli, boli. Echo. No niby jest się gdzie ukryć tutaj. Ale czy to dobry pomysł, żeby iść echo? Mira. A Aruni już mi zabrali. A wezmę Kaida. Nie mamy wzmocnienia, to się przyda akurat.
Tylko jak się rzuca tymi jego wzmocnieniami elektrycznymi, to powinno być od razu widoczne kółko, jaki to ma zasięg. Bo czasem się rzuca na sufit, nie da się już tego zdjąć, a nie sięga ściany. To jest, to by się bardzo przydała taka zmiana. Jak zwykle długo mi wczytuje.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Gdzie tutaj rzucę na sufit i już po tym. Już nie zdejmę.
Reinforcing wall!
Nie wiem, czy to sięgnie w ogóle. Rzucę sobie na podłogę, żeby zobaczyć, jaki to ma zasięg.
Scan detect. Claw is on.
No to tak powiem wam szczerze, że to nie wiem, czy to sięgnie.
10 seconds left. Op 4 has located a bomb. Be ready for assault.
Sięgło.
5 seconds to insertion.
Podaj mi to podnieść.
Bomb located by Op 4.
Stąd sięgnie? Mogę rzucić tak do tej puszki? Mogę. Sięga łańcuchów?
Claw is active.
Nie. Sięga teraz. Zawsze ich trochę spowolnię tym. Tyn, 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 tyn. Nie idą tamtędy? Aż dziwne. Tam chyba idą. Tędy też nie idą? Którędy nie idą? Oho, widziałem już go. O, o. Niech ona mi nie zniszczy tych. Weszli już? O kurde, co? Jakiego farta miała, że mnie trafiła heada akurat? Kurde. Nie biorę więcej tego. Kaida. Ile jest? Dwóch na trzech. Z pistoletu ładnie. Tu mi jeszcze blokuje kamerę, że nie mogę obracać.
Op 4 has placed a defuser near a bomb. Destroy it. Friendly, last operator standing.
No, jeden został.
Your location has been compromised.
Bez sensu, że jest tak widoczny. Pff, co on zrobił w ogóle?
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
No dobra, ale jedyny miał killa w tej rundzie. <laughs> Siebie oślepiła, jeszcze zabiła. Ajajaj, Hibane, co? Chyba Hibane ładnie zagrała, 3 kile. Czy to Nike był? Któryś z tych. Chodźmy teraz do łazienki może. Nie dawaj mi Aruń. A, wyszedł nam. Ja pierdzielę, co mecz będą mi wychodzić z gry. Jak żyć?
Protect the bombs.
Dziwię się, że w ogóle oni nie wzmacniają tutaj tych. To tak jak tą ścianę wybiła, no to i tak było to twarde wybicie, ta dziura.
Wall secured!
Be advised, a bomb location has been compromised.
Ja się skupiłem, żeby tamtą stronę wzmocnić i co?
Laser gate in position.
Jeszcze jednego słyszałem.
10 seconds left. Down to 5 seconds. Bomb located by Op 4.
Teraz pewnie od tamtej strony wejdą, jak ja tutaj zabezpieczam.
Time for some home improvement.
Co on tam?
Wall reinforced!
Sięgnę tam? Nie, to tutaj.
Shuriken deployed.
Aha. Kurwa! Dobra, da się to poddać. Ja pierdzielę, co za gra.
Op 4 has deployed a defuser. You need to destroy it. One friendly remaining.
Żałosne. Już sprawa jest kolejna. Za nią, za tobą, za tobą, za tobą. Ale hardcore. <laughs> Jeszcze swoich pozabijali.
All friendlies were eliminated. Mission failure.
Dobra. Nie wiem, co tu zrobić teraz. Kawejrę mieliśmy? Aha, dwóch już wyszło. Ja kończę ten sezon i odinstalowuję tą grę. Walić ten Ubisoft. Jak tak się gra. I nawet nie da się poddać. Po cholerę ja mam się nudzić i męczyć w takim meczu.
Protect the bombs.
Aha, w to samo miejsce poszliśmy. Super.
Op 4 has located a bomb. Be ready for assault. 10 seconds to insertion. Down to 5 seconds. Bomb located by Op 4.
Już strzelają, nie wiem skąd.
Surya gate deployed. Laser gate in position.
Mogliby mnie zestrzelić przez tą ścianę obok mnie.
Op 4, last operator standing.
Jeden został? Co jest grane? Chyba tam na zewnątrz, co?
I'm reloading.
Tam jest na ścianie? Ta. Glass. Da się tu skoczyć? Tam jest. Nie, tu jest.
One friendly remaining.
No i po co? <laughs> Ale głupie to było.
Op 4 eliminated. Mission successful.
No ale po co? Tylko przedłużamy to gówno, a we trójkę gramy.
Gdzie ta góra jest w ogóle? Tutaj chyba. Tak? Nie, tutaj. Czy tutaj? Tutaj chyba. Też sobie pójdę Kali. Którego ja zgłosiłem, a którego nie? Trzeba zgłosić jeszcze jednego.
We need to locate a bomb.
No zaraz to zrobię. Są u góry. Co on robi?
Drone has located a bomb. 10 seconds to insertion. 5 seconds to go. Proceed to bomb's location and defuse it.
Chyba ze złej strony w ogóle jestem.
Oh, princess. Still crying over fake bullets. Leveling their defenses! Changing back!
Kurde, akurat amunicja się skończyła. Gdzie ona była? Znalazła tą moją kamerę? Nie. Zaraz spróbuję pomóc temu.
Embrace your consequences.
You have dropped the defuser.
O nie, nie to. Słyszę go tam cały czas. Mógłbym pójść od tamtej strony w sumie.
Friendly, last operator standing.
<sighs> No nie wiem, co zrobić. Nic nie zrobię.
15 seconds left. 10 seconds remaining.
<laughs> Kurde no.
We have been eliminated.
Za mało czasu, presja czasu. Niech się to kończy, gówno. Mira. Kurde, Kali mi zbanowali. A pójdę sobie sensem. W poprzednim odcinku sobie kupiłem go, to sobie pogram akurat. Ktoś mi odpisał na to? Nie. F Ubisoft.
We need to locate a bomb.
Jakby nie wyszli, to byśmy to ugrali. Nie ma ich tutaj. W łazience są. Nie, to nie jest łazienka. Gdzie to jest? A to jest łazienka, dobrze mówię.
Drone has located a bomb.
10 seconds to
Kurde, jakich dużo w tej łazience było.
5 seconds to go. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Jak się zabezpieczyli. A ja mam tego planta. Odruchowo chciałem się zatrzymać przy tym, przy Lionie. Yeah. Już jest nas mniej. Kamera. Jak tam się dostać? Jest tam jakieś jeszcze dojście? No nie wiem, nie mam pomysłu, co zrobić. Dobrze. Był tam, widziałem go przed chwilą. Najgorzej, że mają tego.
One friendly operator remaining.
Że Jagera mają, to jest najgorsze.
All friendlies have been eliminated.
No nie fart, ale dobra, przynajmniej koniec. No się za to, że byliście w ogóle. Byłem pierwszy przynajmniej i nie mam na minusie KD. No jak mogę zgłosić tamtych? Tego zgłaszałem? Zgłoś. Briefing. Tego drugiego mogę jeszcze raz zgłosić? Nie mogę. Dobra. Dziękuję za ten odcinek. Zapraszam do następnego, który wyjechał na środku ekranu. Zostawcie lajka, komentarz, subskrypcję. I widzimy się. Na razie, cześć, pa!